Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Jak już możecie za mną zobaczyć, trochę tego towaru udało mi się w ostatnim czasie nazbierać, żeby Wam pokazać. Dzisiaj również nagrywam telefonem, więc ten obraz będzie taki trochę bardziej rozchwiany. Chcę zobaczyć, jak to wyjdzie właśnie telefonem. <laughs> Jak też pewnie widzicie, jestem trochę zdyszany, bo przenosiłem te wszystkie zestawy tutaj do pokoju, bo jest jeszcze mamy trochę jasno na dworze, więc postanowiłem przy tym jaśniejszym świetle nagrać to, co udało mi się dostać. Długo się nie odzywałem ze względu na to, że tak naprawdę nie było za bardzo co pokazać, a nie będę co chwilę nagrywał filmiku, żeby pokazać dwa, trzy zestawy, które kupiłem, dlatego nazbierałem ich trochę więcej. E, Teraz też już mamy sprzedaż zamkniętą, ponieważ dzisiaj mamy, nie wiem który, siedemnasty, osiemnasty, coś koło tego grudnia. E, piętnastego zamknęliśmy w nocy, więc to już jest kolejny dzień bez sprzedaży. Trochę dziwnie się czujemy, nie możemy się odnaleźć w domu. Zawsze to tak wyglądało, że pakowanie, zaraz do pracy, powrót z pracy, ogarnianie tego wszystkiego. Teraz staramy się trochę tego wszystkiego powrzucać na Bricklinka, ale też pojawia się inny problem, ponieważ zaczyna brakować miejsca i wymyśliłem, że zrobię sobie małe przemeblowanie w pokoju, w którym nagrywałem ostatni filmik, jak możecie zobaczyć, te tam, gdzie mam zestawy, gdzie sortuję. Trochę pozmieniam, spróbuję zagospodarować trochę więcej miejsca na ewentualnie przeniesienie części klocków do tego pomieszczenia. Pojawił się też mały problem, ponieważ te pomarańczowe szafki, których używam, z tego co zauważyłem, sklep, w którym kupowałem, nie sprowadza ich i w mojej najbliższej okolicy, e, chyba piętnaście mil ode mnie, jest tylko jedna szafka w sklepie, dlatego no trochę, mm, trochę mi to pokomplikowało sprawy, muszę poszukać czegoś innego prawdopodobnie, ewentualnie może po nowym roku coś się pojawi, chociaż już od chyba dwóch miesięcy albo trzech sklep nie zwiększa mm, zatowarowania swojego w te szafki, dlatego obawiam się, że skończyli współpracę ze sobą, dlatego no jest, jest jakiś tam problem z umiejscowieniem tego, bo tak to gdyby, gdyby te szafki były, to nie musiałbym za dużo tutaj kombinować w domu, a niestety będę musiał, a tego nie lubię, bo jestem trochę leniem. Jak już widzieliście też na miniaturce pewnie, dostałem od Ady taki ręcznie malowany kubek z moim e, oczywiście nickiem z YouTube'a. Z tyłu jest moja podobizna, chociaż aż tak niebieskich spodni nie noszę, ale dobra. <laughs> e, także bardzo fajny prezent od Aduni. Ada nie lubi, jak mówię do niej Adunia, szczególnie jeszcze na filmie, dlatego właśnie mówię, że dostałem taki kubek od Aduni. Jak możecie tutaj zobaczyć, mamy trochę e, technikowych klocków, dosyć dużo udało mi się dostać tych zestawów Friends, Harry Potter, jakieś tam inne. No dosyć dużo, o teraz właśnie dużo Super Mario się trafiło. No dużo, no to może nie jest, to, to może nie pokazuje, że jest dużo, ale dosyć dużo tego jest w sklepach jeszcze dostępnych na półkach, dlatego można zawsze dokupić. E, rozbierzemy to i zobaczymy, jak to wy- będzie wyglądało. E, teraz Wam przedstawię, przedstawię mniej więcej, co kupiłem, w ilu sztukach i e, za jaką cenę. Nie będę podawał od razu w złotówkach, więc jeżeli em, chcecie wiedzieć, to po prostu pomnóżcie sobie cenę podaną przeze mnie razy pięć i wyjdzie Wam cena w złotówkach. Większość z tych cen, e, jak zwykle mówię, no nie jest idealna, bo nie było bardzo dużych promocji. Na przykład ten zestaw, ten udawało mi się nieraz dostać o wiele, wiele taniej. Teraz było w Tesco po siedemdziesiąt dwa funty, więc to nie jest bardzo dobra cena, ale daje mm, zwrot chyba sto procent, więc po prostu e, wziąłem. Teraz e, ten zestaw właśnie jest o dwa funty tańszy w, w, w Tesco, więc spodziewam się, że po świętach może, jak coś zostanie, może będą jeszcze niższe ceny. Ale to zaraz Wam przedstawię. Pierwszy zestaw to Mario siedemset trzynaście sześćdziesiąt pięć i tutaj cena była no taka, że e, ciężko było przejść obok niej obojętnie, bo kosztowały dziesięć funtów, więc to nie jest dużo jak za ten zestaw. Tutaj mamy do czynienia też z, e, z, z tymi torami do kolejki, więc e, bardzo fajnie. Wzięty jest w ośmiu sztukach. Przed chwilą odkurzałem tu kurczę i już pełno sierści. Dwa szczury przejdą i się robi bałagan. Kolejny zestaw Classic, który też już u mnie był nieraz na, na kanale sto dziesięć zero pięć, dziewięćset części. Tym razem cena bardzo dobra, bo siedemnaście pięćdziesiąt za ten zestaw, co jak za tyle części uważam, że to była idealna cena. E, wzięty tylko w czterech sztukach. Na półce tam było może z trzydzieści w Aździe, bo to była promocja w Aździe akurat. E, może było z trzydzieści, ale wziąłem cztery, bo nie miałem do czego wziąć w sumie, bo nie, nie, nie miałem koszyka ani nic. Dlatego tylko cztery sztuki i były kupowane z dwa tygodnie temu, dlatego nie wiem, czy jeszcze będą, ale jeżeli będą, to na pewno skuszę się i wezmę więcej. Znowu coś z Super Mario siedemset trzynaście sześćdziesiąt trzy. Jego cena to dwanaście pięćdziesiąt, teraz na promocji w Tesco jest dosyć dużo jeszcze tego na półkach, ale wziąłem tylko pięć sztuk tak testowo. Ponownie samolot z Hidden Side, cztery sztuki. Znowu cena w Tesco, już nie na śmieciach, tak jak ostatnio dostałem ten e, samolot, ale już regularna, promocyjna cena we wszystkich sklepach, dwanaście pięćdziesiąt za sztukę. E, cztery sztuki dorwałem i w sumie za mm, większą ilością jakoś nie rozglądałem się, ale mimo wszystko dobry zestaw do rozbiórki. Speed Champions z Dodge'ami siedemset pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy. Ten zestaw kosztował dwadzieścia trzy funty, dwadzieścia trzy tam z groszami chyba. Cztery sztuki wzięte i to chyba w jednym sklepie. Po reszcie jakoś tak nie jeździłem, nie szukałem, bo i tak już za dużo ostatnio wydałem. Znowu Speed Champions, z, tym razem z Jaguarami. Też już u mnie bywał. Za ten akurat zapłaciłem dwadzieścia osiem funtów za sztukę. E, niestety w sklepie, w każdym, którym byłem, nie mogłem znaleźć, tylko w jednym chyba trafiłem trzy sztuki. Dlatego trzy sztuki wzięte.
Zestaw dorwany wczoraj, e, znalazłem na promocję na Hot U K Deals, że w sklepie B M e, Yoda jest przeceniony na sześćdziesiąt pięć funtów, co uważam za bardzo dobrą cenę. Kiedyś, kiedyś na początku mojej kariery kupiłem trzy sztuki e, takiego właśnie Yody za sześćdziesiąt funtów za sztukę, także sześćdziesiąt pięć nie jest wcale źle, tym bardziej, że teraz dosyć ciężko go dostać w sklepach. E, jest bardzo dobrym e, bankiem części takich właśnie w kolorze tan, w kolorze sand green. E, także mm, ten zestaw polecam bardzo do rozbierania. Avengersów kupiona za sześćdziesiąt cztery funty i to mnie teraz trochę boli, ponieważ w Tesco, bo to było kupione w Tesco na promocji, e, teraz Tesco trochę jeszcze obniżyło e, ten zestaw i można go dostać za sześćdziesiąt funtów, więc zawsze ta oszczędność kilku funtów e, no, przydałaby się, ale kto by wiedział, że, że będzie to przeceniane. Brałem wszystko jak, jak leciało wcześniej, niestety. A i oczywiście zestaw kupiony w trzech sztukach. Dwa zestawy z Marilyn Monroe. E, to była promocja chyba w Argosie, z tego co pamiętam, siedemdziesiąt pięć funtów za sztukę. Więc też e, udało mi się dostać tylko dwie sztuki w dwóch różnych Argosach. Niestety tego brakowało. I od razu, e, żeby nie ucinać filmu, to mamy jeszcze jedną e, tą, tą mozaikę. Mm, niestety tylko jedna też była. Nigdzie indziej nie było. Cena była ta sama co tego poprzedniego zestawu, a to są dosyć fajne zestawy. Teraz już wiem, że te groszki e, w tych ciemnych kolorach, pomimo że mają trochę wyższą cenę niż normalne groszki, e, sprzedają się, więc e, nie boję się kupować właśnie za taką cenę tych zestawów. Zamek Bowera kupiony również w Tesco chyba za siedemdziesiąt pięć funtów. E, cena rozbiórki mnie skusiła tutaj. E, trzy sztuki wzięte. Tylko że cena rozbiórki uwzględniała całą figurkę. On tutaj, z tego co patrzyłem, był sprzedawany po trzydzieści czterdzieści funtów na Bricklinku. Tyle, że taki jest problem, że tak, jeżeli sprzedalibyśmy go w całości, to trzeba by było wysłać to niestety paczką i niekoniecznie dojdzie całe, w sensie no mogą jakieś tam części odpaść. Wiadomo, że to nie jest raczej problem dla kogoś, kto by to kupił, bo można to łatwo złożyć z powrotem, ale nie ma chyba wersji papierowej, jak, jak to ma to do siebie Super Mario, że nie ma wersji papierowej instrukcji, więc tutaj trzeba by było kombinować albo coś drukować, bo nie każdy mm, zrozumiałby to, że to jest, e, że to można zbudować korzystając z aplikacji, dlatego myślę, że niestety te figurki poszłyby również na części, co znacznie obniży Wartość rozbiórki tego zestawu niestety, ale to jeszcze, no na razie nie będę się tym przejmował. Będę rozbierał, to pomyślimy. Znowu mamy Dodge'a, te kartony wszystkie są takie dosyć zakurzone. Zobaczycie może w niektórych momentach, że ten kurz i włosy <laughs> koci widać niestety. Ale tak jak wcześniej wspominałem, one dosyć długo stały na korytarzu i zdążyły nabrać grubą warstwę kurzu. A wracając do tego zestawu, zestaw kupiony w Tesco za siedemdziesiąt funtów. Tesco, tak jak kiedyś też już wspominałem, wprowadziło przed świętami, no w sumie w listopadzie chyba, koniec listopada, właśnie kilka tych większych zestawów, między innymi ten zamek Bowera, e, Dodge'a i, i, i jakieś tam zestawy z Harry'ego Pottera. Później je trochę przecenili, teraz jeszcze bardziej przeceniają, na razie nie dokupuję. E, poczekamy może po świętach, pojawią się trochę lepsze promocje i jeszcze e, te zestawy będą dokupione przeze mnie. A e, nie wiem, czy już mówiłem, siedemdziesiąt funtów za ten zestaw. Tutaj mamy zestaw z Hidden Side, tak jak już wszyscy wiemy, seria zostaje powoli wycofywana, może nawet nie powoli, bo promocje teraz są bardzo dobre. Ten zestaw kupiony był za połowę katalogowej ceny, czyli za dziewięć funtów. Kupiony w dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć sztuk. Bardzo dobra wartość rozbiórki, jakieś tam ciekawe figurki. Nawet jak figurki się dobrze nie sprzedają, to oczywiście można je rozebrać i spróbować sprzedać na sztuki, więc tutaj nie ma czego się bać. No i to tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. I tu również zestaw z Hidden Side z tym, nie wiem co to jest, taki mroźny, coś z mroźną jakąś tam krainą. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa, także nie zabijcie mnie. Kiedyś już rozbierałem ten zestaw, miałem chyba trzynaście sztuk. Teraz znowu cena, tak jak poprzedniego zestawu z Hidden Side, dziewięć funtów. Wzięty również w dziewięciu sztukach. Tych figurek mam od groma. Są dwa te takie właśnie, o takie te, te z Bright Light Orange figurki. Ten dosyć dobrze się sprzedaje. Może nie, zrozumiecie, że dobrze się sprzedaje. Sprzedało mi się kilka sztuk, więc uważam, że dobrze się sprzedaje. O, tak najlepiej będzie powiedzieć. Tak jak mówiłem, cena dziewięć sztuk. dziewięć sztuk, <laughs> dziewięć funtów. Tu niestety tylko jeden zestaw się trafił w Tesco za dwadzieścia pięć funtów, więc nie dziwię się, że tylko jeden został na półce. E, długo polowałem na ten zestaw, bardzo mi się podoba sam karton. E, według mnie LEGO powinno częściej robić takie, takie ciekawe kartony. E, bardzo ładnie, jeśli chodzi o postawienie go na półkę, czy, czy coś takiego. E, niestety jedna sztuka, może uda mi się jeszcze gdzieś kiedyś dorwać więcej. One były mm, też na promocjach różnych po dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem funtów, ale dwadzieścia pięć to już było no po prostu grzech nie wziąć. Również jedna sztuka Ninjago z nosorożcem, trzydzieści dwa funty za sztukę. Teraz widziałem, że Argos nawet zrobił wyprzedaż po dwadzieścia kilka funtów, ale w mojej okolicy był, niestety była tylko jedna sztuka, więc nawet już nie jechałem, bo szkoda było czasu jechać po jedną sztukę.
E, także jedna jest do rozebrania. Bardzo, do, bardzo dobrze sprzedają się figurki z, z, tych, z tej serii Ninjago, więc tutaj jeśli kiedyś się zastanawialiście nad, nad zestawami do rozebrania w dobrej cenie właśnie z tej serii Ninjago, to tutaj mogę bardzo polecić. I znowu zestaw Ninjago, tym razem dwie sztuki. E, również promocja z Argosa. Teraz nie chcę Was skłamać, ale dokładnie nie pamiętam e, ceny. Gdzieś mam zapisane, ale teraz ciężko mi to będzie znaleźć. Coś koło sześćdziesięciu funtów, także to też ten zestaw miałem, również był rozbierany. Te wszystkie figurki, tych już się pozbyłem. E, po czternaście funtów praktycznie się sprzedawały na eBayu, więc zestaw dobry. Bardzo dużo fajnych białych części ma ten smok. Dużo osób poleca ogólnie samą konstrukcję, też jeżeli się zastanawiacie kiedyś, czy kupić dla siebie, czy nie, to dużo osób polecało właśnie tą konstrukcję, że jest fajna, ciekawa w budowie i dosyć ładnie się prezentuje. Ja osobiście nie mogę nic na ten temat powiedzieć, bo nie buduję, ale może kiedyś e, skuszę się i coś takiego sobie zbuduję. Lego Friends, ale oczywiście nie to Friends, e, nie ta seria, tylko e, serial Friends, który już nie raz gościł u mnie na kanale. Jest to bardzo dobry zestaw do rozbierania. Mnie kosztował pięćdziesiąt dwa funty, więc nie była to wysoka cena. Jedna z najniższych, jakie udało mi się dostać za ten zestaw. Cenę rozbiórki nie chcę Was tutaj oszukiwać, nie będę mówił, ale prawie trzy razy więcej wynosiła, więc, więc całkiem spoko. Figurki średnio się sprzedają, kiedyś mi się coś tam sprzedało, teraz od dawna nic się nie rusza. Być może muszę zmniejszyć trochę ceny, bo może mam za wysokie. Kupiony jest w raz trzy, pięć, siedem, dziewięć sztuk i jeszcze jak gdzieś dostanę za pięćdziesiąt dwa funty w którymś Tesco, bo to oczywiście w Tesco, to oczywiście no, skuszę się i wezmę ich więcej. Jeśli chodzi o Hidden Side, to tutaj mamy już dwa ostatnie zestawy. Jest to, w sumie nie wiem co to jest. E, jakieś coś z czegoś, jakieś pomieszczenie. Wybaczcie, no nie jestem za bardzo w tym uniwersum, więc nie wiem. Ale coś jest w dwóch sztukach, kupione w Argosie, również to też kupione w Argosie, co tutaj wskazuje um, ta karteczka. Dwie sztuki, to kiedyś u mnie było. To jest ten zestaw z samochodem i z chopperem, trójkołowcem. E, cen też już nie pamiętam, ale mm, to był jeden z nielicznych zestawów, które opłacało się wziąć w Argosie właśnie ze względu na cenę rozbiórki, dlatego były wzięte przeze mnie. I już ostatni z moich zakupów, a nie, jeszcze jeden będzie, ale to jest przedostatni, ostatni taki ciekawszy. E, to jest Ducati Panigale. E, po czterdzieści cztery funty, teraz Tesco obniżyło jeszcze bardziej cenę, jest za czterdzieści dwa. E, wzięty przeze mnie w dwa, cztery, sześć, siedem sztuk, z czego jedna niestety Zauważyłem to przy kasie, czekajcie, włosy kocie się walają. O, tutaj jest dosyć zmasakrowany karton, ale oczywiście no ja nigdy się kartonem nie przejmuję. No jak tutaj mamy taką dziurę, zaraz wam pokażę. No tu mam nadzieję, że nic z niej nie wypadło, żadne naklejki, bo woreczek raczej z częściami nie powinien wypaść, bez za duży, ale no mam nadzieję, że naklejek nie zgubiliśmy, o ile one nie są w instrukcji zafoliowane. Ale to wszystko się okaże przy sortowaniu. I to jest mój ostatni zakup w Tesco. Wcześniej kupowaliśmy też, wam pokazywałem ten zestaw za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. A widocznie gdzieś na magazynie przetrwał, wrócił na półkę z oryginalną ceną i później został przeniesiony na półkę ze śmieciami, tak zwaną półkę ze śmieciami, tak jak ja na, <laughs> na to mówię. I był sprzedawany za trzy dychy, czyli trochę więcej niż na promocji ostatniej, ale mimo wszystko trzy dychy to dalej była dobra cena, trzydzieści funtów, bo cena rozbiórki to jest siedemdziesiąt pięć, tyle było mniej więcej wcześniej, jak rozbierałem. Teraz może być trochę niżej, ale coś około tego, były trzy sztuki, więc wziąłem wszystkie. <laughs> Ok, to by było na tyle. Chciałem Wam dzisiaj nagrać tylko to, co udało mi się kupić przez ostatnie dwa tygodnie. Mm, tak, żeby z czystym sumieniem móc to rozbierać, żeby nie pokazywać Wam samych pustych kartonów po rozbieraniu. Chociaż z tym rozbieraniem to może być trochę różnie, bo nie ma za bardzo miejsca, o czym wspominałem już wcześniej. Mm, dlatego też, jak wspominałem, chcę zrobić małe przemeblowanie. Zobaczymy, jak wyjdzie. E, postaram Wam się to wszystko pokazać, jak uda mi się zrobić, bo nie będę oczywiście nagrywał i, i przemeblowywał, bo coś by mnie strzeliło chyba. <laughs> Jestem taki właśnie, nie, nie lubię za dużo robić, ale jak muszę, no to, no to muszę. Słuchajcie, mam nadzieję, że do końca roku się jeszcze po-, pojawię tutaj na kanale. Mam kilka pomysłów na, na mm, coś ciekawego, ale jeżeli bym się nie pojawił przed świętami, co może być bardzo prawdopodobne, w takim razie życzę Wam wesołych świąt, jak najlepszych prezentów. Jeżeli coś dostaniecie od, od Mikołaja, jeśli chodzi o Lego, dajcie znać. Z chęcią e, poczytam, co tam dostaliście. A jeżeli nie pojawiłbym się do końca roku, to znaczy, że ciężko pracuję, to również życzę Wam wesoł-, nie, nie, nie wesołych, nie wesołego nowego roku, chociaż też wesołego nowego roku, ale szczęśliwego nowego roku. O, tak lepiej brzmi. E, I mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Na razie, trzymajcie się.